Witajcie koledzy wędkarze i ci, którzy chcecie zostać wędkarzami i jechać na duże ryby, na przykład do Norwegii. Tematem dzisiejszego odcinka jest osęka. Jak ważna jest osęka w łodzi, nie muszę mówić, wystarczy obejrzeć kilka filmów.
Gdzie z powodu
Niewłaściwej osęki traci się czasami rybę życia. Pierwsza osęka to solidny trzonek z zaaplikowanym prętem ze stali nierdzewnej, ponieważ woda morska jest agresywna, dobrze zaostrzony, zabezpieczony tuleją przed przypadkowym skaleczeniem się i taką osęką możemy podbierać naprawdę bardzo duże ryby. Ten kamień waży 16 kg. Możemy zobaczyć, jak spokojnie można podnieść za pomocą takiej osęki naprawdę bardzo dużą rybę. Klasyczna osęka, która jest niezbędnym elementem wyposażenia każdej łodzi.
No ładnie zapięty jest, wiesz? Harakiri zrobił.
No. I tak się łowi na zuli.
Artur tu już czeka. A, z haczykiem.
Powoli, Mirku, bo on teraz pójdzie ci jak torpeda, jak go nie zdąży zaciąć.
A.
Jest! Piękny halibut! Ale sztuka!
Nie no, ma więcej jak 20 kg.
O kur...
Nie, może około 20, tam miał 14.
Ależ piękny!
A weź go, odwróć go jeszcze. Odwróć go.
Na gumeczkę!
Mirek, wyżej, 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 Mirek, wyżej, bo ci trzasnę zdjęcie.
Na gumeczkę, ty!
Drugą osęką jest to mój wynalazek, osęka, która służy do podbierania ryb za pomocą bardzo ciekawej konstrukcji. Ta osęka składa się z linki, a więc nie ma sztywnych elementów. Te elementy sztywne powodują, że ryba czasami się spina. Tutaj mamy bardzo luźny hak, taki duży 14-0, który zapięty na tej rurce, zaknagowana lina knagą żeglarską spowoduje, że bardzo łatwo możemy podebrać rybę i oczywiście wciągnąć ją do łodzi, bo wytrzymałość linki jest ponad 200 kg. Tutaj szarpiąca się ryba nie jest w stanie się spiąć, gdyż hak jest mocno zapięty. Każda słabo zapięta ryba przy asekuracji taką mini osęką na pewno wyląduje w łodzi. Czego wszystkim życzę, życzę dużej takiej ryby. Dziękuję bardzo.